Cała Polska na kolana i do przodu! Zapraszam panią poseł.
Z kolei poseł Marcin Przydacz, który może wkrótce, podobnie jak Przemysław Czarnek, zaliczyć transfer do Pałacu Prezydenckiego, atakował Donalda Tuska za jego stosunki ze Stanami Zjednoczonymi i administracją Donalda Trumpa. Domagał się, by wycofał stamtąd Bogdana Klicha, którego premier chce zrobić ambasadorem, a na co nie zgadzał się Andrzej Duda. Karol Nawrocki również zapowiadał, że takiej nominacji nie podpisze.
Dziękuję, pani marszałek, panie premierze. No mówił pan ponad godzinę, zwracając się z wnioskiem o wotum zaufania, a mówił pan o PiSie. O niczym innym w zasadzie pan nie potrafi mówić. Od kilkudziesięciu lat mówi pan tylko o swoich oponentach politycznych, szczując jednych na drugich Polaków. My byśmy chcieli naprawdę czegoś posłuchać, jak, jakie pan ma plany. Na przykład.